Cześć, dzisiaj przechodzimy już do olinowania jachtu, ale żeby to ogarnąć, musimy najpierw rozpracować rodzaje olinowania. I możemy tutaj rozróżnić albo olinowanie stalowe, inaczej stalówki, albo olinowanie włókienne, robione z tworzyw sztucznych bądź też z włókien naturalnych. I taka główna różnica pomiędzy linami naturalnymi a linami syntetycznymi bądź sztucznymi jest taka, że liny e, syntetyczne są bardziej e, elastyczne, bardziej wytrzymałe, ale za to źle reagują na wysokie temperatury. I oczywiście, jeżeli chcecie się zagłębić w temat olinowania, to zapraszam do artykułu, który jest pod filmikiem. Tam znajdziecie takie szczegółowe informacje dotyczące samych lin. A jeżeli chodzi o jacht, no to przechodzimy już do, e, do lin na jachcie. Ja akurat żeglowałam na laserze, gdzie było parę linek na krzyż i to naprawdę było bardzo proste do ogarnięcia. I wchodzimy tutaj teraz na taki jacht, gdzie przynajmniej dla mnie na samym początku była taka, taka bariera, jak rozpoznać, która lina jest do czego, jak to w ogóle ogarnąć i, i naprawdę potrzeba trochę czasu. I właśnie dla takich osób, które miały do czynienia, nie wiem, z y, trzema linkami, z outhaulem, kenninghamem i shotami i teraz wchodzą na jacht, to zrobiłam taki podział od samego dziobu do rufy. No i zaczynając od dziobu, pierwsza lina to cuma dziobowa, która w porcie służy do zabezpieczenia nam jednostki, a jak wypływamy i jesteśmy w trakcie żeglowania, to ona powinna być zabezpieczona i schowana, tak żeby nam nie przeszkadzała. Dwie następne liny, jeżeli chodzi o y, dziób, to y, V i kontra V wytyku. No i obracamy się w kierunku masztu. Mamy tam zarówno olinowanie stałe, jak olinowanie ruchome. I dobra, zaczynamy od olinowania stałego. Mamy tutaj pięć stalówek. Pierwsza z nich to sztag, do którego przyczepiony jest za pomocą raks fok. Dwie kolejne to wanty kolumnowe, lewa i prawa, i dwie następne to stenwanty, również lewa i prawa. I wszystko, całe to olinowanie stałe ma nam pomóc w regulowaniu pozycji masztu. No i jeżeli chodzi o maszt, no to mamy tutaj trzy fały, V grota, V foka oraz V albo spinakera, albo genakera. Jeżeli naciągasz V, to żagiel idzie do góry, jeżeli luzujesz V, żagiel idzie na dół. Trochę niżej na maszcie znajdziecie obciągacz bomu, który jest takim zestawem i bloczków, i lin. Przechodząc do bomu, mamy tutaj Dwie, a w zasadzie trzy kolejne liny. Pierwsza z nich to hals lub też Cunningham i on odpowiada za naciągnięcie rogu halsowego. Druga lina to szkętla lub outhaul i on odpowiada nam za naciąganie liku dolnego oraz rogu szotowego. I trzecia z nich to zabezpieczenie rogu właśnie szotowego. Jest to albo taka owijka, albo kawałek grubszego krawatu. Dodatkowo każdy żagiel na jachcie musi mieć swoją regulację, dzięki której my możemy regulować jego ustawienie. Grot ma szot grota, fok ma szoty foka, gen ma szot gena, spin ma brasy spinakera. A na pokładzie znajdziecie dodatkowo jeszcze olinowanie od miecza, czyli V i kontra V miecza. Znowu, jeżeli naciągasz V, miecz idzie do góry, jeżeli opuszczasz V, zaciągasz kontra V, miecz idzie w dół. I to samo mamy przy sterze. Kontra V oraz V steru. I tak ze sterem przeszliśmy już na samą rufę, gdzie jeszcze dodatkowo znajduje się cuma rufowa, która również zabezpiecza nam jacht, jeżeli stoi przy nabrzeżu. Pamiętajcie, że jeszcze fajnie mieć e, taki backup, czyli e, dodatkowe dwa, trzy krawaty, które, uwierzcie, nieraz pomogą Wam w takiej ciężkiej sytuacji, bo tutaj się coś zepsuje, tutaj trzeba będzie jakoś połączyć. O, właśnie, jeżeli chodzi o łączenie e, tych lin, to wszystko znajdziecie w czwartkowym odcinku, gdzie będą węzły i taki mały osprzęt żaglowy, który pomaga nam łączyć liny z żaglem i liny z pokładem i e, jacht z nabrzeżem. Wszystko to będzie w czwartkowym odcinku, także dziękuję bardzo i do zobaczenia.